Cześć! Dzisiaj pokażę Ci trzy sposoby na uzyskanie odbicia lustrzanego w programie HitFilm cztery Express. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy w programie. Ja mam przygotowane jakby trzy composite shot, aby pokazać na każdym mm, jakiś odrębny sposób odbicia lustrzanego. Pierwszy sposób to jest zapewne znany w większości osób, czyli zwykły po prostu efekt reflection, który polega na tym, że odbija nam nasze ujęcie, czyli możemy robić mm, odbicia lustrzane. Tu mamy taki ten, w którym sobie wybieramy, od którego momentu chcemy to odbicie lustrzane, czyli na przykład możemy ten moment wybrać, mm, czy na przykład ten moment i mieć to odbicie lustrzane. Możemy też w kontroli, w tym efekcie wybrać sobie kąt, czyli na przykład z dziewięćdziesięciu zamienić na sto osiemdziesiąt i mieć podobny efekt, tylko że w pionie. Coś takiego. Tylko czemu mnie boli ten efekt i czemu nie do końca polecam mm, używać ten efekt? Zobaczmy. Zmienię sobie na Transform skalę mniejszą, aby to było doskonale widoczne. Jak widzicie, to jest nasz cały obraz. To jest jakby wcięty ten obrazek. Teraz, jak widzimy, mamy tę refleksję. Eee, robiąc cokolwiek, wybierając jakiś rejon, widzimy, że ten obrazek no, kończy się nam idealnie w tym momencie, gdzie kończy nam się nasze ujęcie. Czyli nie jest tak, że mamy to odbicie i on teraz kopiuje tą całą stronę i przychodzi nam na drugą stronę. Czyli ogranicza strasznie i ten efekt się sprawdza w sumie tylko w momentach, kiedy mamy ustawione to po prostu na środku i ten efekt nas zadowala. Nie chcemy go edytować na przykład trochę bardziej w lewo, trochę bardziej w prawo. Nie mamy jakby takiej możliwości edycji. Więc drugi sposób to jest znany między innymi z Vegasa. Czyli jak mamy te ujęcie, możemy teraz je skopiować dwa razy. Nam się dzieje coś dziwnego, jak kopiujemy, widzicie? Jakby nam się zwężał, to skopiujemy go dwa razy, bo tu widocznie jakiś efekt musiał mieć nałożony. I teraz na tym pierwszym tracku wchodzimy w Transform, odlinkujemy scale i dajemy sobie minus sto. Teraz, jak widzicie, mamy odbicie lustrzane zrobione już. Teraz musimy sobie tylko pozycją ustawić nasze ujęcie. Mamy teraz coś takiego. Teraz możemy te tutaj w dole wybrać jedynkę. Yy, znowu ustawić transform na minus sto i zrobimy to tylko z tego powodu, że teraz jak zobaczycie, Mamy teraz idealnie i teraz jak ruszymy tylko tym ujęciem, to poruszają nam się dwa. Czyli mamy idealną możliwość kustomizacji, nie musimy przesuwać i martwić się o ten styk. Czyli właśnie dając ten tutaj jest podlinkowany do tego, tylko oczywiście podlinkując to po naszym wyskalowaniu, musimy tutaj jeszcze raz to wyskalować, bo nam wróci do poprzedniej formy. Oczywiście potem ten klip możemy przesuwać na przykład jak chcemy i mamy i tak dalej zastosowany ten parent, ale oczywiście nie w tym cel, tylko w tym odbiciu. Więc to jest drugi sposób i mamy teraz przez ten cały klip odbicie lustrzane gotowe. Trzeci sposób to jest sposób, który pozwala na największą um, dobrowolność, czyli działanie naszego klipu. Kopiujemy go sobie, ja znowu sobie go skopiuję dwa razy, aby nie było tego jakiegoś dziwnego efektu, który mi powstał. Kopiujemy go, dajemy sobie trzy D, jest trzy D i to jest efekt, który właśnie nam pozwala na największą edycję czegokolwiek. Wchodzimy sobie w Transform i teraz w Y bodajże. Tak, w Y odbijamy do góry nogami, czyli sto osiem do góry nogami. Odwracamy po prostu na drugą stronę, sto osiemdziesiąt. Czemu nie mogę ósemkę trafić? O, sto osiemdziesiąt. I teraz, jak widzicie, mamy zrobione już odbicie lustrzane do tego ujęcia. Teraz musimy po prostu znowu dopasować te ujęcie. Mamy OK, mamy OK. Łapiemy teraz nasze dwa klipy. Możemy sobie przesunąć na środek w tym momencie i OK, mamy ten sam efekt co w skalowaniu, czyli że nie ograniczają nas ramki, możemy sobie dobrowolnie wybierać dany moment, który chcemy odbić, ale dzięki temu możemy teraz animować sobie na przykład ten track i stworzyć sobie coś takiego, że na przykład Y stąd dotąd nam się odwraca na przykład w tą stronę. To dziwnie będzie wyglądać, ale no załóżmy. I dzięki temu na przykład możemy zwo-, o, tak na szybko inny pomysł mi wpadł. I dzięki temu możemy zrobić na przykład przejście <laughs> otwarcia się bramy. Już naprawdę jakiś kiczowy western ten <laughs> zrobimy efekt, ale no dobra, co nam szkodzi? W drugą stronę musi być. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Ale śmieszny efekt. I dajemy teraz tak jak było, czyli sto osiemdziesiąt? Nie, to było na zero bodajże. Tak.
O, no i dzięki temu mamy odbicie lustrzane, które potem nam się otwiera i pokazuje nam dalszą część naszego utworu i wchodzimy do środka. No to taki na szybko jakiś, nie wiem, coś wpadło, aby po prostu pokazać zastosowanie odbicia lustrzanego w trzy D. Także to były te trzy sposoby, czyli reflect, efekt, który nas ogranicza przez to, że jesteśmy zamknięci w tych ramach, scale, który nam działa fajnie i możemy oczywiście też maską sobie przyciąć jakiś fragment i wybrać bardziej idealne odbicie. Nie musi to być róg naszego ekranu, nie musi to być róg, tu zepsułem sobie coś, że nie musi być ten róg, tylko możemy sobie przyciąć maską i dopasować do interesującego nas momentu. Nic nas nie ogranicza. A tutaj możemy jeszcze zrobić animację trzy D, wykorzystując, yy, wykorzystując właśnie to odbicie lustrzane. Także to były te trzy sposoby. Chyba czwartego już nie ma, jeśli jest, to piszcie w komentarzach, może o czym coś przegapiłem. No ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się nauczyliście. Na odpowiedź, na komentarz, jak zrobić lustrzane odbicie, kolega czy koleżanka dostał, dostała odpowiedź. Ja Wam dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.